Witam dzisiaj w ramach analizy Intraday Outlook spojrzenie na spółkę DUON. DUON podoba mi się z dwóch powodów. Po pierwsze, ze szczytu z listopada schodzi korekta ABC, gdzie w falce C można zauważyć 5 fal oraz zakres tej korekty jest taki sam jak z marca i kwietnia 2013 roku, a więc mam do czynienia z metodą overbalance. Korekta nie przekroczyła zasięgu poprzedniej korekty, więc uważam, że na spółce na razie nic złego się nie dzieje. Spółka odbiła od dołka, kurs dotarł do pierwszego poziomu oporu, jakim jest dołek fali A w korekcie. Odpadł od niego, ale myślę, że to nie będzie stanowiło problemu, ponieważ po wykonaniu korekty tego wzrostu kurs ponownie zbliży się do oporu i go zaatakuje. Na razie myślę, że mamy przerwę we wzroście. Wskaźnik DTOsc znajduje się w strefie wykupienia i prawdopodobnie będzie sugerował, że tutaj będzie mały przystanek we wzrostach i kurs wykona korektę, zanim ponownie przejdzie do ataku na poziom oporu. Tak więc myślę, że warto zwrócić uwagę na DUON. Mamy do czynienia z korektą i zasięg tej korekty jest taki sam jak poprzedniego ruchu korekcyjnego z marca i kwietnia 2013 roku.